Nawiedzony dom w Magnuszewie, opowieść o mrocznej historii rodziny, która mogłaby stanowić fabułę filmu grozy. Wydarzenia te miały miejsce w dwa tysiące dwunastym roku w niewielkiej wsi Magnuszew, położonej kilkadziesiąt kilometrów od Warszawy w województwie mazowieckim. Rodzina w obliczu tych traumatycznych wydarzeń pragnęła jak najszybciej zapomnieć o całej sprawie. Dlatego też nigdy nie udzielili zgody na realizację projektu w tym miejscu. Jednak te wydarzenia pozostały z nimi na zawsze, wciąż przeżywając przerażające zjawiska, które dosłownie mroziły krew w żyłach. Wszystko zaczęło się, gdy głowa rodziny, pan Marek, podczas kopania dołów na ziemniaki natknął się na ludzkie szczątki, kości i czaszki. Bez chwili zawahania zakopał je z powrotem, jakby chciał o tym zapomnieć. Ale to wydarzenie nie dało się tak łatwo wymazać z pamięci. Od tamtej pory w całym domu unosiła się ciężka i tajemnicza energia, a szczególnie w piwnicy. Po raz pierwszy nieznana siła dała o sobie znać w nocy, nawiedzając najstarszą córkę. Następnie do